Naturalne stymulatory korzeni z produktów naturalnych, czyli ukorzeniacze, które sami możemy przygotować w domu. Wiele osób często korzysta ze stymulatorów korzeni dostępnych w sklepach ogrodniczych, ale jeśli ktoś nie ma chęci stosowania preparatów przemysłowych z tego czy innego powodu, a może w pobliżu nie ma sklepu, a musimy teraz ukorzenić sadzonki, wówczas powinniśmy zwrócić się do natury i wielowiekowego doświadczenia ogrodnictwa, czyli do ludowych receptur. Opowiem Wam, jak zrobić własne, całkowicie naturalne preparaty, aby poprawić tworzenie korzeni i przyspieszyć kiełkowanie nasion. Naturalne domowe stymulatory korzeni. Pierwszym dostępnym w większości domów jest miód kwiatowy. Badania dowiodły, że naturalny miód kwiatowy zawiera około 35 rodzajów użytecznych substancji, w tym naturalne stymulatory wzrostu. Dlatego można go bezpiecznie stosować do moczenia sadzonek trudno ukorzeniających się. Jedną łyżeczkę miodu dodajemy do 1,5 litra wody. W roztworze miodu sadzonki powinniśmy trzymać 12 godzin.